Witajcie na kanale Stalewiakowym, tym razem odkopki bananowca Musa itinerans india form. Oczywiście cała uprawa jest pod filmem, zobaczcie, jak on pięknie jest wybarwiony. Linki pod filmem, przypominam, jeszcze w karcie pewnie u góry gdzieś wstawię. No co, odkopywanko i zobaczymy, co z tego wyniknie, czy będzie to podobna historia jak w Musa sikkimensis Red Tiger. Tiger. Zobaczymy, pożyjemy. Jeszcze zostało mi do odkopania basjoo, Basioki i też tam parę jeszcze sikkimensis. No niestety, zima była, przyrąbała ostro, ale w tym bananku, zresztą zobaczycie na spokojnie, na razie ryję, oczywiście w przyspieszonym tempie, bo szybko, krótko, zwięźlej na temat, takie filmy chyba są jedne z lepszych, tak mi się wydaje. Pokazuję, czy się udaje tak zimować, czy nie. Przypominam, po minus dwadzieścia, przepraszam, raz było minus dwadzieścia, parę razy po minus osiemnaście, po minus szesnaście, no jakoś tak to było. Tak, tak, co, to co widzicie teraz, to taki kikutek został. Pierwsze cięcie. No jak widzicie, jest lipa. Drugie cięcie. Trzecie cięcie. No i co? Jak myślicie? Zobaczcie, jak się woda leje, konkretaśnie. Dobra, oddaję głos do studia. A nie, jeszcze nie oddaję głosu. Zaraz oddam. Wiecie, <laughs> człowiek jak montuje, to patrzę na wykres, kiedy przestać gadać. No ale spoko, zaraz będzie Stalewiak mówił tam jeszcze co nieco. Także oddaję głos jemu, czyli sobie. trzy, dwa, jeden, startujemy. Siemano. No i jak myślicie? Sikkimensis było lipa. A patrzcie na to. Musa itinerans india form. Jest jakaś nadzieja. Tu mróz nie doszedł. Wszystko jest twarde. Fakt, że to jest wszystko białe, ale to nie znaczy, że środek nie rusza, aczkolwiek jest też taki, widzicie, jakby podpsuty. Jest tutaj też szansa, że wylizie coś, oczywiście z odrostów. Liczę też, że zacznie wychodzić tutaj stożek wzrostu, ale szczerze, słabo to widzę. Ale najważniejsze, że tutaj mróz nie doszedł. Twarde jest dosyć. Pełno wody. Widzieliście wcześniej, jak tam odkopywałem Sikkimensis Red Tiger. Red Tiger. O, dobrze, Stalewiak, powiedziałeś. No i tam była slipa do samego dna. No i co? I to byłoby na tyle na, na temat tego bananowca. Najlepsze jest to, że ja nie mam nawet zapasu jego, ale mam nadzieję, że coś wyjdzie z gruntu, bo nic tu nie kopałem, a jak wiecie, itinerans india form ma takie dosyć długie odrosty. Możliwe, że już to mówiłem wcześniej, jak odkopywałem, bo ja montuję film, wiecie, z lektorem kropka p l. <laughs> No, dobra. To byłoby na tyle. Idę zmontować film. Także zostało nam czekać, czy coś odbije, ale myślę, że za jakieś dwa trzy miesiące. Teraz zrobię coś takiego ze trzy cztery doniczki i obsypię to ziemią, bo jeszcze mogą być też przymrozki, nie? No. I zaczyna padać deszcz. Trzymajcie się i do zobaczenia.